Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zrobimy przepiękny utwór autorstwa Bruce'a Dickinsona pod tytułem Darkness Be My Friend. Akordziki, jakie potrzebujemy do utworu, jest to akordzik D duże, E małe, G duże i D add 11. I bicie, jakiego będziemy używać, będzie to to całe zwykłe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, i połóweczka tego bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry. Do zagrania utworu tak naprawdę potrzebujemy nauczyć się tylko jedną część. I mamy tak, E, całe bicie, G, D i znowu E. I powtarzamy E, G, D i E. Dwa razy A małe, całe bicie, połóweczki G, D add, E, E znowu, G, D i E. Cold sunlight falling on me, cold sunlight falling on me. I am a lonely man, sorrow is my friend. Fall asleep as the dawn comes up, a ray of hope again. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Jak zawsze przypominam wam o korzystaniu z naszych playlist, na przykład z playlisty Jak Zagrać. Tam macie wszystkie nasze opracowania z tej serii Jak Zagrać, więc na razie trzymajcie się, miłego grania.